Jak na lato. Dobra, słuchaj, bardzo cię przepraszam, ale lecę dalej.
Cześć, Gosia Brzezińska dla kanału Koloseum, ze mną no nabuzowany Denis Labryga nadal po tym ostatnim panelu konferencji. E, jak tam?
No widzisz, kurwa, cały mokry jestem. <laughs> E, tak, trochę mnie Załęcki ochłodził, kurwa, tym, tymi, tymi napojami.
No właśnie chciałam powiedzieć, czy ty masz brokat na włosach, czy ty się...
<laughs> Się śmieję.
Ale jednak Załęcki, a nie Minda.
No, śmie nie, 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 nie jest mi do śmiechu w ogóle, tak naprawdę. Można się pośmiać, bo nie wiem, rozmawiam może z kobietą, dlatego pośmie, pośmiechuję.
No ja się domyślam.
<laughs>
Ale to dobrze, dobrze tak rozluźnić atmosferę, e, bo jednak, żeby o tym porozmawiać, trzeba jakoś na chłodno.
No nie będę się wyrzucał mięsem na lewo i prawo, już starczy, wiesz, i, i tak dalej. No jednak zdaję sobie sprawę i też dążę do tego, żeby dawać coraz lepszy przykład, że tak powiem, i tak e, w sumie uświadomiłem sobie, że przykładem nie jestem, e, ale staram się jak najbardziej być i na pewno nie jednego małolata wyciągnę z niedoli, nie?
Zacznijmy od tego programu, który odbył, odbił się bardzo szerokim echem i od wtedy wszystko się zaczęło tak naprawdę eskalować, aż do dzisiaj, gdzie potrzebna była pleksa między wami na face to face'ie. Więc co podczas tego programu tak bardzo nabuzowało was, bo wydaje mi się, że ty byłeś tą osobą, która większą drogę przybyła do niego z fotelu prosto, żeby go zaatakować, więc powiedz, jak to było z twojej perspektywy.
Z mojej perspektywy wyglądało to tak, że nie powinien gościu, który się obraca w środowisku, wychylać się na tematy, które są zakazane, że tak powiem, w środowiskach, tak? Nie powiem krótko, nie przenosić kryminału na, na, na wolność, oczywiście trzeba mieć twarz zachowaną i tak dalej, ale tu już się nie będę rozwijał w tym temacie. No co, no odpaliłem się, próbował podłożyć pode mnie świnię, skontrowałem to, od razu ruszyłem w niego, wiesz, też podkręciłem atmosferę specjalnie, żeby mu na koniec zajebać typowo w mordę, wiesz, z gościem się mi nie, nie chciało już mi się gadać tak naprawdę, bo już byłem zmęczony, ja też zapierdalam, a przebieg rozmowy całego roasta trwał normalnie, wiesz, myślałem, że naprawdę z gościem da się po, po, porozmawiać, ale, ale, ale nie, jednak nie, jednak dalej ma, jednak dalej ma najebane w tej głowie człowieku i, i będzie miał, będzie zbierał tego konsekwencje proste, nie?
No i to jest bardzo ważne to, co powiedziałeś o tym, że chciałeś uciąć w jakiś sposób ten temat, ale właśnie kiedy pojawiło się to pytanie, czy ty zrobiłbyś sobie zdjęcie, czy podałbyś rękę policjantowi, dlaczego wtedy nie miałeś takiego instynktu, żeby to już uciąć w tym momencie i powiedzieć nie, to nie jest miejsce i czas, bo oglądają to dzieci?
Słuchaj, e, powiedz mi, nawet jak jestem ze środowiska, jestem sportowcem, tak? I ja nie żyję kryminałem. Ja, okej, miałem epizod, ja nie żyję e, kryminałem, e, proszę mnie z kryminałem nie kojarzyć. Oczywiście miałem epizody w swoim życiu, siedziałem i tak dalej, mam twarz zachowaną, jest wszystko, jest wszystko elegancko, ale jesteśmy na przykład na evencie. Dajmy na to sportowym albo z dziećmi, dam ci przykład. Rozumiesz? I dajmy na to jest, idzie funkcjonariusz policji, który pilnuje tego eventu, kurwa, z dzieciakami i tak dalej, rozumiesz? I e, mówi, o, Labryga, o, Witam cię, nie? I tak dalej, czy mogę sobie zrobić z tobą zdjęcie? To co ja mam mu chujami rzucać, kurwa, w mordę?
Ja myślę, że to jest dla każdego tutaj normalne, dla, dla większości.
To co ja mam chujami rzucać w mordę, rozumiesz? Jeśli ten funkcjonariusz by mi się wypytywał o Załęckiego Denisa, rozumiesz? To ja bym powiedział, słuchaj gościu, to nie mi takie pytania zadawaj i, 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 i kończę temat, i kończę i ucinam temat, wiesz o co chodzi. Dlatego dla mnie to jest proste i logiczne.
I no myślę, że takich sytuacji nam nie musisz tłumaczyć, większości widzów raczej też nie. Tylko tutaj Denis ma chyba po prostu inaczej w głowie te zasady poukładane.
Nie, to jest jego content, który już wygasł. Przeholował sobie ze wszystkim, naprawdę e, osoby, osoby, które e, naprawdę nie są zadowolone z tego zachowania, e, też im się to mocno nie podoba. I, i to tyle, no, on tego nie rozumie, on dalej brnie w to, bo, bo wiesz, bo nim są zajarani, może ma małolaci, którzy nie znają życia i tak dalej, kurwa, w gimnazjum, a nawet w, w, w podstawówce, rozumiesz? Na tych małolatów przyjdzie mm, pora, żeby ktoś im mógł powiedzieć, jak się odpowiednio zachowywać, rozumiesz? To nie będzie na pewno Denis Załęcki, kurwa, bo on nie ma doświadczenia, kurwa, w niczym.
No dzisiaj na konferencji już emocje sięgały zenitu. Co ty powiesz o tej sytuacji, w której niestety dziecko oberwało mikrofonem? Dlaczego to było celowane w publiczność, a nie gdzieś tam?
Nie, ja rzuciłem, słuchaj, do Patryka, e, rzucałem, rzuciłem mu mikrofon, żeby mógł się wypowiedzieć, bo coś tam e, chciał powiedzieć Załęckiemu. E, no i myślałem, że strzai, bo jeszcze mówię do niego, ej, łap, łap, ej, łap. I tak rzuciłem, kurwa, i ten mikrofon poleciał. No, dziewczyna dostała na szczęście nie w głowę, a w kolano, od razu przepro przeprosiłem.
Właśnie pierwsze, co powiedziałeś. Dobrze, że nie w głowę.
Tak, widziałem. Widziałem, że tam właśnie, no, dziewczyny tam z widowni pod, podbiły do niego, do niej i to dobrze, nie? Fajnie, że wszystko się skończyło, wszystko się skończyło tak jak...
Tak, był medyk, więc wszystko jest okej, ale w ruch poszła, poszedł też stolik. Ty chciałeś naprawdę rzucać stolikiem, stolikiem tutaj na konferencji?
No tak, no, zasu, za, tak, tak, tak. Za, no, zasu...
No ale w takiej sytuacji musicie myśleć o tym, że są też inni ludzie i mogą dostać rykoszetem.
Nie, to sami wojownicy są, słuchaj. To, to, to nie są gości z pierwszej, z pierwszej e, łapanki, oni potrafią zapanować e, nad sytuacją, także nawet jakby oberwał, to by otrząsnął się i dalej, i dalej e, p, pilnował panelu, nie?
Widownia. No i dobra, już tak na śmiesznie, specjalna klatka specjalnie dla was, pierwszy raz we Freak Fightach, tyle że z pleksą pomiędzy wami. No i Denis nie mógł się powstrzymać, było kopanie, były ciosy w tą klatkę. Co ty na to?
<laughs> Jak na lato. Jak na lato. Dobra, słuchaj, bardzo cię przepraszam, ale lecę dalej.
Dzięki za podsumowanie i powodzenia w sobotę.
Uszanujcie. Trzymaj się, hej, pozdrawiam.
Pa.